Cześć, witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale z serii z gry Terraria. Tworzymy sobie tutaj nową postać. Ogólnie wybieramy e, to. Nazwa postaci to oczywiście będzie Norbert, moje ulubione imię. Proszę bardzo, teraz klikamy stwórz. Teraz musimy utworzyć jakiś ładny świat. Na przykład mylne bajora. Bardzo ładnie. Tutaj sobie dostosujemy jeszcze ustawienia. Wydaje mi się, że chcemy zepsucie, ale nie jestem pewny. Na standardowej rozgrywce i małym świecie. Teraz musimy poczekać, aż stworzy nam się świat. Gdy już utworzyliśmy świat, musimy oczywiście kliknąć graj. No i proszę bardzo, jesteśmy już na naszym pięknym świecie. Zetnę kilka drzew, bo w sumie się przydadzą. Świetnie, pięć drzew już sobie tutaj ściąłem, które były tutaj. Więc mamy surowce na podstawowe przedmioty. Tylko najwyraźniej najpierw musimy pokonać slajmy. Okej, to było proste. Tutaj jeszcze pójdę po szlam, bo się w sumie przyda. No i kolejne idą. Tutaj szybko stworzę sobie drewniany ekwipunek. Robimy także miecz, bo w sumie się przyda. I poza tym, no kurde, poza tym zrobimy sobie jeszcze pochodnie. Na razie dwanaście, ale powinno wystarczyć. Drewniana zbroja to niewiele, ale zawsze coś. No i świetnie, bo wylosował nam się także silny drewniany miecz, więc jest trochę lepszy od podstawowego. Z drzewa też dostałem grejpfruta, też się przyda. Teraz pójdziemy sobie w lewo, pokonać jakieś niesamowicie potężne potworki. Znaleźliśmy tutaj dwa drzewa duże. Będziemy musieli się przez nie przedostać. Klikając kontrol zaznaczają nam się automatycznie kratki na naszej drodze, które no same się zniszczą, więc nie musimy tutaj celować kursorem w nie. To bardzo wygodna opcja, więc o niej pamiętajcie. Zejdziemy tutaj w dół, może znajdziemy coś przydatnego. Na razie nie stawiam pochodni, bo mam ich mało. No a tutaj mikstura leczenia zdecydowanie się przyda.
No, ale nam się fajnie wylosowało. Wy zobaczcie, jakie mamy tutaj dobre dropy. Mnóstwo wazoników i jeszcze dwie skrzynki. Klikamy weź wszystko. Zaraz sobie sprawdzimy, co dostaliśmy. Hmm, w sumie to nie mamy jakichś niesamowitych przedmiotów, no ale na start się na pewno przydadzą. No kurde, jeszcze mnie uderzyło. Co to jest? Nic nie widzę, jeszcze mnie bije krasnal. No nie, co jeśli umrzemy? Mów, mało brakowało. Hmm, pierwszy raz w sumie widziałem tego przeciwnika, więc pewnie była jakaś aktualizacja. O nie, jest ich więcej. Trzeba się skupić, bo to dość trudna walka będzie. Prawie jak walka z bossem. Zejdę tu niżej, bo w sumie stąd one przyszły i może będzie tu coś ciekawego. Hmm, niekoniecznie wiewiórka. O, a tu kolejny budyneczek. Tego się nie spodziewałem. No, no tak, bo tu są przecież dwa drzewa. Hmm, pokopiemy sobie na pewno te surowce. Dobra, to już mamy zebrane. W sumie pójść w lewo czy w prawo? Na razie jeszcze pójdę w dół tutaj. Może tu będzie coś ciekawego. Hmm, chyba nie chcę tam schodzić na razie. Więc się wrócę i pójdziemy w prawo, wagonikiem pojedziemy. Hmm, abyśmy to przeżyli, bo w sumie takie trasy są dość niebezpieczne. Dobrze jest w sumie znaleźć wagoniki na samym początku gry, żeby odkryć sobie jak najwięcej terenów. Tutaj sobie niszczymy wszystko, pajęczyny i w ogóle, to nam się przyda. No i znaleźliśmy w sumie pierwsze serduszko tutaj pod wodą. Kryształ życia. Użyjemy sobie go i zwiększymy maksymalne zdrowie o dwadzieścia. To naprawdę się przydaje, szczególnie na początku. Dobra, surowce tutaj wykopane, więc idziemy dalej. Trochę sobie obejrzymy tą jaskinię, co tutaj jest. A co to? Hmm, wygląda na to, że nic.
No, tutaj są topazy. Są dość useless, ale w sumie na początek czemu nie? Jak to całe przejrzymy, to w sumie nie wiem co dalej. Pewnie dalej eksploracja, ale na razie musimy pokonać slime'a. I chyba umrę. Dobra, mamy trochę światła, więc możemy zacząć walkę na poważnie. Hmm, czerwony jest chyba silniejszy. Hmm. No cóż, mamy słabe przedmioty, więc trochę to potrwa. Ale spróbuję się tu dostać. Hmm. No dobra, to było całkiem mocarne. Hmm, czy to jest kolejny slime? Hmm. No widzicie, najsłabszy przeciwnik w grze, ale jednak potężny. Tutaj sobie rozświetlimy, zbiorę ten surowiec i idziemy dalej. Świetnie. Hmm. Lepiej nie walczyć z tym slime'em, w sumie nie ma na to czasu. Hmm, chyba jednak walka. Na początku pochodnie są bardzo cenne, więc zawsze je zabieram, bo się przydadzą później. I kolejna walka ze slime'em. No, a to jest jakiś surowiec, którego raczej nie wykopiemy, ale mogę spróbować. No, a jednak.
Wydaje mi się, że to najcenniejsza ruda przed Wall of Flesh, więc w sumie się to nam przyda naprawdę. Hmm, kolejny robak jakiś nas atakuje. No i znowu Tangest, czy jak to się tam nazywa. Hmm. No cóż, tak się zdarza. W takim razie to będzie koniec tego krótkiego odcinka, bo mi smutno się zrobiło. Do widzenia.